Dlaczego jedni płacą za SEO 500 zł, a inni 15 tysięcy, a i tak obie strony mogą być niezadowolone? Dzisiaj rozłożymy budżet SEO na czynniki pierwsze i pokażę Ci, gdzie naprawdę firmy przepalają pieniądze. Bardzo często pierwszym elementem wyceny, jaki widzisz na ofercie, jest audyt. W większości przypadków taki audyt obejmuje analizę techniczną wykonaną w automatycznych narzędziach sprawdzających np. poprawność struktury strony czy linkowania oraz zdecydowanie rzadziej komentarz ze strony audytora wskazujący obszary do poprawy. Im bardziej rozbudowana witryna, tym droższy audyt. Ceny wahają się od 1500 do nawet 4000 dla takich typowych stron informacyjnych i wizerunkowych. Przy dużych e-commerce'ach taki audyt może nawet wynosić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Najbardziej istotne pytanie, jakie możesz sobie tutaj zadać, to czy tobie właściwie jest do czegoś ten audyt potrzebny? Najczęściej i tak nie będziesz przecież poprawiać błędów i wprowadzać zmian na stronie. Za to powinna być odpowiedzialna agencja, z którą podpiszesz umowę o pozycjonowanie strony i która powinna w jakiś sposób odpowiadać za jej wyniki. Przerzucanie na klienta kosztów audytu to trochę jakby zatrudniony przez ciebie budowlaniec oczekiwał, że zapłacisz mu ekstra za łopatę, której potrzebuje, żeby wykonać zleconą robotę. Wprawdzie zgodnie z kodeksem Bushido samuraj nie ma celu, tylko drogę, niemniej jednak dobrze byłoby wiedzieć, co w ramach pozycjonowania chce się osiągnąć i jakimi sposobami będzie się do tego dążyć. Dlatego opracowanie planu pozycjonowania jest częstym elementem składającym się na koszt SEO i tutaj agencje przyjmują różne strategie. Albo taki plan jest dodatkowym kosztem przed rozpoczęciem współpracy, albo wykonuje się go pierwszego miesiąca świadczenia usługi, ograniczając w tym miesiącu inne działania. Oczywiście na wstępny zarys planu możesz liczyć jeszcze na etapie ofertowania, aczkolwiek jeżeli oczekujesz kompleksowej strategii, no to ktoś musi nad tym posiedzieć kilka godzin, więc musisz za to niestety zapłacić. Samo opracowanie planu to najczęściej koszt od około 500 zł do nawet 3000 dla małych stron, przy większych e-commerce'ach może wynieść nawet kilkanaście tysięcy złotych. Element, który osobiście uważam za jeden z najbardziej istotnych dla całego procesu, to optymalizacja techniczna strony. Posługując się ponownie metaforą budowlaną, zabieranie się za budowanie pozycji bez optymalizacji technicznej to jak stawianie ścian bez wylania fundamentów. No nie ma to szansy powodzenia. Okej, te fundamenty mógł zrobić ktoś przed nami, ale i tak dobrze byłoby je sprawdzić, zanim zaczniemy coś na nich opierać. Koszt optymalizacji uzależniony jest od wielu czynników, takich jak CMS, na którym została wykonana strona, jej stan techniczny, aktualność oprogramowania, błędy, braki w licencjach, zbędne wtyczki itd., obecność złośliwego oprogramowania, jakość wykonania strony oraz jakość i zakres działań poprzednich agencji SEO. Optymalizacja skupia się na technicznym działaniu witryny, szybkości jej ładowania, strukturze linków, poprawności stosowania nagłówków, czasem również na tekstach i innej zawartości strony.
Topowe agencje nie poprzestają jednak na tym i biorą też pod uwagę UX strony oraz metody zbierania leadów, czy nawet sam design witryny. Niestety znaczna część firm albo oczekuje dodatkowej kasy za zrealizowanie tych prac, albo próbuje je przerzucić na klienta lub wykonawcę strony. Pamiętaj, że samo zbudowanie widoczności nic ci nie da, jeżeli strona będzie zniechęcać klientów do zakupu twojego produktu czy usługi. I za to zdecydowanie warto zapłacić więcej. Jednym z głównych elementów wpływających na koszt realizacji SEO jest ilość i jakość treści umieszczanych na Twojej witrynie. Treści pomagają robotom wyszukiwarek przypisać Twoją stronę do odpowiednich fraz kluczowych, a dzięki temu Twoja witryna może wyświetlać się wysoko. Jest również źródłem informacji dla modeli AI, które przeszukują internet w poszukiwaniu odpowiedzi na pytania swoich użytkowników. Agencje publikują treści najczęściej na stronach ofertowych opisujących Twoje główne usługi lub produkty, stronach lokalnych, które mają za zadanie promowanie Twojej firmy w konkretnych miastach czy regionach, opisach i kategoriach produktów oraz wpisach blogowych. Zasadniczo o kosztach content marketingu decydują dwa czynniki: ilość treści oraz sposób jej przygotowania. Większość agencji wykorzystuje aktualnie narzędzia AI do przygotowania tekstów na stronę, aczkolwiek w wielu przypadkach, zwłaszcza kiedy wymagana jest specjalistyczna wiedza, wsparcie copywriterów bywa nieocenione. Oczywiście teksty przygotowane przez doświadczonych copy są droższe od tych generowanych przez sztuczną inteligencję. Oprócz samego napisania tekstów niezbędna jest również ich publikacja w ramach istniejących na stronie elementów lub zupełnie nowych podstron. Agencje najczęściej określają zakres prac na stronie właśnie z użyciem ilości przygotowanego tekstu lub wprowadzonych podstron. Koszt przygotowania jednej strony artykułu blogowego, powiedzmy z 4000 znaków, zaczyna się od 500 zł za treści przygotowane przez AI do nawet 1500 z tekstami przygotowanymi przez profesjonalnego branżowego copywritera. To ile treści potrzebujesz i jak optymalnie rozłożyć ją na stronie, wymaga już bardzo indywidualnej oceny. Aczkolwiek porównując ofertę agencji, warto zwrócić uwagę i zapytać o to, ile takich treści otrzymasz w ramach świadczonej usługi. Drugim kluczowym elementem pozycjonowania Twojej strony jest link building, czyli pozyskiwanie odnośników prowadzących do Twojej strony z innych serwisów w internecie. Siła linku zależy od autorytetu miejsca, w którym go publikujesz i za tym idzie też jego koszt. I tak, linki wrzucane jako komentarze na blogach i forach są najczęściej bezpłatne, aczkolwiek trzeba oczywiście takie miejsca wyszukać i fizycznie wrzucić na nie link do Twojej strony. Stąd też agencje najczęściej określają jakąś konkretną liczbę takich linków, które planują dla Ciebie pozyskać. Bardzo istotne w tym aspekcie jest stosowanie tak zwanego relinkowania, czyli poszukiwania miejsc, w których linkuje Twoja konkurencja i linkowanie w tych samych miejscach. Podnosi to oczywiście koszt samego linkowania, aczkolwiek sprawia, że jest ono skuteczniejsze. Artykuły sponsorowane, publikowane w portalach regionalnych, branżowych czy ogólnopolskich są z natury rzeczy źródłem najmocniejszych linków. Oczywiście im większy portal, tym droższy będzie artykuł. W przypadku portali regionalnych ceny najczęściej zaczynają się od 200 zł. Portale branżowe oczekują najczęściej powyżej 1000 zł za artykuł, a największe portale informacyjne nawet 20 tysięcy złotych za jeden wpis. Bardzo ważnym czynnikiem jest również czas publikacji artykułu. Większość portali oferuje publikację na 12 miesięcy, co oczywiście z Twojej perspektywy jest niekorzystne, bo linki po jakimś czasie po prostu znikają. Artykuły dożywotnie są droższe, ale zapewniają Ci większą stabilność. Linki we własnym zapleczu linkowym, czyli w takich udawanych portalach, na których agencje publikują artykuły dla swoich klientów, zazwyczaj nie charakteryzują się jakąś wielką mocą. Aczkolwiek wiele agencji wykorzystuje je jako tańszą alternatywę dla artykułów sponsorowanych w zewnętrznych serwisach. Niestety są obwarowane ryzykiem tego, że agencja usunie te linki po zakończeniu współpracy, co niestety obserwujemy dość często. Ostatnim typowym źródłem linków są tak zwane NAPy, z angielskiego Name, Address, Phone, czyli po naszemu katalogi firm, lokalne, branżowe czy ogólnopolskie. Publikacja wpisu na niektórych jest bezpłatna, inne wymagają jednorazowej opłaty lub nawet jakiejś formy abonamentu. Oczywiście, tak samo jak w przypadku artykułów sponsorowanych, tak i tutaj im mocniejszy dostajemy link, tym najczęściej większe są jego koszty. Bardzo ważne jest to, że posiadanie dużej ilości napów nie tylko zwiększa autorytet Twojej strony, ale wspiera pozycjonowanie Twojej wizytówki w mapach Google. NAPy zwiększają również prawdopodobieństwo, że w przypadku fraz lokalnych zostaniesz uwzględniony w odpowiedziach proponowanych przez modele AI, które, jak wiesz, ostatnio odgrywają coraz większą rolę w wyszukiwaniu informacji w sieci. No dobra, znasz już główne elementy, na jakich bazuje SEO, więc teraz skupmy się na tym, czego potrzebujesz, aby osiągnąć sukces i za co płacić nie powinieneś. Oczywiście najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest klasyczne to zależy. Od większości agencji nie uzyskasz oferty bez przeprowadzenia wstępnej analizy Twojej strony, aktualnej widoczności czy siły Twojej konkurencji. Postaram się jednak dać Ci pewne wyobrażenie o tym, czego powinieneś się spodziewać w kilku takich typowych przypadkach. Jeżeli prowadzisz lokalny biznes z niewielką konkurencją, jesteś powiedzmy jednym z 3-4 dostawców danego produktu czy usługi w Twoim obszarze działania, to SEO niekoniecznie jest dla Ciebie. Zainwestuj w porządną stronę www, która sama z siebie powinna przebić się na wysokie pozycje w lokalnych zapytaniach i skup się na pozycjonowaniu wizytówki Google Moja Firma.
Ostatnio jest to element, któremu Google poświęca coraz więcej miejsca na stronie wyszukiwania, zwłaszcza w przypadku lokalnych firm handlowych czy usługowych. Jeżeli jednak bardzo zależy Ci na tym, żeby być numerem 1 w wynikach organicznych, Twoje SEO powinno opierać się o artykuły sponsorowane i NAPy. Budżet na poziomie 600 zł, no góra 1600 zł w miesiącu powinien w zupełności do tego wystarczyć. Jeżeli Twoja konkurencja jest większa, dalej działasz lokalnie, ale o Twoich klientów konkuruje na przykład kilkanaście firm, to potrzebujesz najczęściej oprócz linków również dobrej optymalizacji Twojej strony. Podobnie będzie w przypadku, kiedy Twoja oferta jest rozbudowana, na przykład prowadzisz salon kosmetyczny z dużą ilością zabiegów czy centrum budowlane z szerokim asortymentem produktów. Bardzo często w takich przypadkach korzystne będzie rozbudowanie Twojej strony o dodatkowe treści, głównie w ramach podstron produktowych. Wracając do przykładu salonu kosmetycznego, Twoją główną frazą będzie kosmetyczka, salon kosmetyczny. Aczkolwiek dobrze byłoby się też pojawiać na zapytania o konkretne usługi, na przykład depilacja laserowa, mezoterapia czy przedłużanie rzęs. Do tego potrzebny jest content. Jeżeli go masz, najczęściej wystarczy sama jego optymalizacja. Jeżeli go nie masz, to agencja musi go dla Ciebie przygotować i wdrożyć na stronę. Koszty pozycjonowania w takim przypadku powinny wynosić w granicach 1500 do 3000 zł miesięcznie i tutaj często spotykamy się z sytuacjami, gdzie firmy płacą 500-900 zł miesięcznie i są zdziwione brakiem efektów. Kwoty na takim poziomie nie wystarczą do dobrego rozbudowania strony i jej linkowania. Jeżeli masz taki budżet, to lepiej skupić się na mapach Google. W sytuacji, kiedy świadczysz swoje usługi na obszarze kilku miast czy sąsiednich województw albo posiadasz kilka oddziałów swojej firmy, ponownie oprócz linkowania niezbędna będzie rozbudowa lub optymalizacja Twojej witryny. Potrzebujesz podstron lokalnych, które zapewnią Ci widoczność w miastach w Twoim obszarze zainteresowań. Praca nad contentem strony musi być intensywna, a dodatkowo w każdym z miast potrzebujesz solidnego linkowania, jeżeli chcesz walczyć z lokalną konkurencją. Przydatny będzie też blog w celu budowania autorytetu firmy i pozycjonowania fraz długiego ogona. Budżety w takim przypadku zależą oczywiście od obszaru działania i siły konkurencji, ale musisz się liczyć z kosztami na poziomie od 3 do nawet 10 tysięcy złotych miesięcznie. W przypadku sklepów internetowych kluczowym elementem decydującym o kosztach pozycjonowania jest obszerność Twojego asortymentu. Im więcej produktów, im więcej kategorii, tym więcej potrzebujesz treści, linków. W odróżnieniu od strony www, tutaj głównym obszarem zainteresowania będą opisy kategorii produktów, które zawierają Twoje najważniejsze frazy kluczowe i czasami również opisy konkretnych produktów. W zależności od branży sklepy mogą również lokować frazy długiego ogona we wpisach blogowych, na przykład w formie jakichś poradników czy porównywarek.
Mały e-commerce działający w niszowej branży lub z bardzo specyficznym asortymentem możesz pozycjonować efektywnie już za 3 do 5 tysięcy złotych miesięcznie. Duże sklepy działające w mocno konkurencyjnych branżach mogą potrzebować budżetu nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, aby efektywnie rywalizować z konkurencją. Większość ofert SEO to marketingowa watolina. Zero konkretów. To skąd masz wiedzieć, czy płacisz za dużo za SEO? Najprostszym sposobem może się wydawać porównanie zakresu ofert różnych agencji i ich ceny. Problem polega na tym, że agencje bardzo rzadko informują klientów o szczegółach swojej oferty. Na stronach większości agencji znajdziecie co najwyżej informację: jesteśmy super, mamy same sukcesy, chcesz oferty, to napisz do nas. Niestety nawet konkretne oferty zawierają bardzo często tylko ogólnikowe frazesy na temat zakresu prac. Dodatkowo porównanie ilości linków i treści też nie jest do końca miarodajne, ponieważ istotna jest też ich jakość oraz wiele innych czynników, takich jak warunki umowy, źródła linków, zakres optymalizacji strony itd. Łatwo się niestety nadziać na nieuczciwych wykonawców i mieliśmy wielokrotnie okazję podziwiać efekty ich pracy. Aby uniknąć przepłacania za SEO, zastosuj się do poniższych zasad. Wybierz agencję z transparentną ofertą. Im więcej detali na temat zakresu prac agencja wpisze na umowie, tym łatwiej będzie Ci zweryfikować, czy rzeczywiście realizuje swoje zadania. Unikaj agencji, które zapewniają Ci regularne linkowanie czy rozbudowę kontentu. To nic nieznaczące frazy. Wybierz taką, która powie Ci, ile i za co dokładnie zapłacisz. Zapewnij sobie dostęp do raportów z wykonywanych prac. Pozwolą Ci one nie tylko zweryfikować zadania realizowane przez agencję. Mogą Ci też pomóc w określeniu tego, czy zakres prac jest odpowiedni do celów, jakie chcesz osiągnąć oraz czy ich koszt jest adekwatny. Zawsze możesz w tym celu zasięgnąć opinii innej agencji, ale uważaj. Podobnie jak w branży budowlanej, tak i tutaj najczęstszym, co usłyszysz, to: panie, kto to panu tak, no wiesz. Nie pakuj się w długoterminowe umowy. Okej, SEO to proces. Efekty nie pokażą się od razu, aczkolwiek wiele umów skonstruowanych jest w taki sposób, że nawet jeżeli agencja nic nie robi, to nie możesz się z nich wycofać. Umowa na czas nieokreślony z miesięcznym wypowiedzeniem. Koniec. Tu nie powinno być żadnych dyskusji. Pamiętaj, że nie ma jednego słusznego podejścia do SEO. Nikt też nie jest w stanie ocenić na początku współpracy, czy dane działania na pewno przyniosą zamierzony efekt. Każda sytuacja jest inna i czasami potrzeba kilku miesięcy pracy i testowania różnych metod, aby sprawdzić, co realnie przynosi w danym przypadku najlepsze efekty. Musisz być jednak uważny i weryfikować działania swojej agencji, bo w przypadku wielu firm bardzo szybko SEO wskakuje w rubrykę koszty stałe i zapominają o nim zarówno zleceniodawcy, jak i niestety bardzo często również wykonawcy. Ale pamiętaj, SEO może wcale nie być dla ciebie. W przypadku wielu firm jest to nawet wywalanie kasy w błoto, podczas gdy płatna reklama na przykład przyniosłaby bardzo dobre efekty.
Jak wybrać najlepszą opcję dla Twojego biznesu, opowiadam w tym wideo.